Historia pewnej miłości. Janek poznał Martę. Spotykali się już parę tygodni, doszło do pocałunku, ale niestety Marta powiedziała, że seksu nie będzie, no bo nie poznali się wystarczająco dobrze. Tak więc Janek to wszystko zaakceptował, zrozumiał, faktycznie dziewczyna potrzebuje więcej czasu, musimy się lepiej poznać. No i tak się spotykali, spotykali. W końcu Marta zaproponowała Jankowi, żeby razem zamieszkali. Odkąd zamieszkali razem, natychmiast pojawiły się sugestie. Dlaczego się spotykasz z tym kolegą, Grześkiem? On tylko cały czas na imprezy wychodzi. Powinieneś się tylko na mnie skupić, na naszej relacji, na tym, żebyśmy byli razem, szczęśliwi. Jak będziesz chodził na imprezy, to cię zostawię. Oczywiście tutaj dziewczyna zauważyła, że jak piszą do niego jakieś koleżanki, to nie jest to też zbyt dobra sytuacja i powiedziała Jankowi, że jak to się powtórzy, to się więcej nie zobaczą, a ona odejdzie. Janek zerwał wszystkie kontakty ze znajomymi. Poświęcił się tylko tej relacji, Marcie, miłości, gdzie podkreślam, nie było sytuacji łóżkowych, nie było seksu, nie było wcale żadnego uczucia, bo Marta co wieczór kopała go nogą w łóżku i mówiła: zejdź z tego łóżka, to jest moje miejsce, zabierała mu pościel, odwracała się tyłkiem i tak naprawdę nie pokazywała żadnych uczuć. Po 2 latach Marta doszła do wniosku, że powinni wziąć ślub i zasugerowała Jankowi: powinieneś mi się oświadczyć, bo jak tego nie zrobisz, to niestety, słuchaj, ja cię zostawię, bo ja chcę mieć tutaj konkrety, ja chcę, żeby facet o mnie dbał, zabiegał. No, Janek nie miał wyjścia. Wziął z nią ślub i teraz po kilku latach zauważył następujące konsekwencje tej decyzji. Na początku przed ślubem Marta mówiła, że będzie lepiej, że będą w łóżku cały czas razem sypiać, że będą oczywiście się pewnie bardziej kochać po tym ślubie, że będzie cudownie, że poczują, co to jest miłość. Janek sobie pomyślał, ona może ma rację, w sumie ten ślub zbuduje tą więź emocjonalną między nimi i poczują się wreszcie szczęśliwie. No i co? 2 lata po ślubie się okazuje, że Janek nie ma seksu, Marta przytyła 50 kilo, dalej go kopie, wrzeszczy na niego i wydziera się, dlaczego zarabiasz za mało pieniędzy, dlaczego cię często w domu nie ma. I tak naprawdę dalej nie ma miłości, nie ma szczęścia i to facet jest winny, jak zawsze. Nie daj się wpakować w taką historię miłosną, albo obudzisz się z ręką w nocniku.